No strzelanina, typowa strzelanina, że 105 punktów rzuciliśmy to bardzo dobrze, ale że oni 122 to za dużo, o wiele za dużo. Bardzo dobrze zaczęli mecz z bardzo dobrą skutecznością, chyba 6 trójek w pierwszej kwarcie już trafili. Więc postaraliśmy się troszkę zmienić w obronie, postaraliśmy się ograniczyć ich trójki, no ale wtedy znaleźli rozwiązanie pod koszem, więc naprawdę ciężki mecz dla nas. Bardzo dobra drużyna, duży skład mają, dużo dobrych zawodników. No więc ciężko, ciężko dzisiaj było. Uważam, że walczyliśmy do końca, no ale niestety dzisiaj byli o wiele lepsi niż my. No obrona, 122 punkty rzucili, no to bez wątpienia obrona i to różna obrona i trójki im ograniczyć i pod koszem mocniej bronić. Łatwo powiedzieć, bo mają też pod tym koszem mieli dużo tych silnych zawodników, a my niestety bez Damiana, no to nas troszkę ogranicza, bo mamy tylko jedną piątkę. No ale nie ma co szukać wymówek. Tak jak mówię, dobrze grali, dobra drużyna i trzeba zaakceptować dzisiejszą przegraną i się z tego uczyć. Przede wszystkim dziękuję kibicom, dzisiaj było ich sporo i czujemy to, mimo że niestety dzisiaj nie wygraliśmy, to bardzo dziękujemy za ich wsparcie dzisiejsze i mamy nadzieję, że nie zniechęciliśmy ich i że za tydzień będzie ich jeszcze więcej. No a Sassari to będzie jeszcze wyższy poziom, jeszcze lepsza drużyna niż ta dzisiejsza. Więc zobaczymy jak się potoczy ten mecz za tydzień, ale na razie będzie dla nas bardzo ważne wygrać w Szczecinie i wiemy, że tam też będzie bardzo ciężko.